Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić buraka liściowego. Wygląda tak w całej swojej okazałości. Takie duże liście i łodygi. Ja sobie go robię przeważnie z jajecznicą. O, wpierw włączę kuchenkę, żeby nam się już woda gotowała. Odcinamy końcówki. Teraz odcinamy wszystko to, czego nie chcemy. Ja sobie już tu trochę poodrywałem, to więc dużo tego nie ma. No i dobra. Będziemy go kroi, kroić. Pierw odkrajowujemy ogonki, bo ogonki się gotują na dłużej. To odkrajemy ogonki. Przekroimy sobie je na pół. Teraz czas na liście. Też na takie trzy części. Burak liściowy jest w Polsce niedoceniony, ale jest bardzo zdrowy. No i dobry. Powiem Wam, że jak sałata, nawet lepszy od sałaty. Będzie nam potrzebny to sos sojowy i sos sweet chili. Jeden czosnek pokrojony, posiekany znaczy. Od razu sobie go tu na boku posiekamy. O, może ten kawałek jeszcze odetnę. Zmiażdżymy. Woda nam się już gotuje. Wrzucamy nasze ogonki na około dwie minuty i trzydzieści sekund. Po dwóch minutach i trzydziestu sekundach dorzucamy nasze liście. Musimy je do, do całe zamoczyć. O właśnie. I gotujemy je przez około, nie około, gotujemy je przez trzydzieści sekund. Odlewamy wodę. Na sitku przecedzamy przez sitko. Wyglądają tak. Odstawiamy na bok. Teraz patelka wchodzi do gry. Rozgrzewamy patelkę. Troszkę oleju. Oj, trochę za dużo. Do tego nasz czosnek. Podsmażamy przez chwilę. Sobie robię to pałeczkami. Dorzucamy nasze liście.
Łyżkę sosu sojowego i łyżkę sosu chili słodkiego. Wszystko razem przez chwilę sobie mieszamy, żeby nam to ładnie przeszło. Zobaczcie, jak to wygląda. Słuchajcie, przejdę tak sobie. Nam to ładnie w tym sosie całym się wymoczyło. Pokryło znaczy. Żeby to wszystko w tym sosie nam się pokryło. Zobaczcie. No normalnie coś pięknego. Starczy dosłownie chwila. Zdejmujemy z kuchenki i już mamy gotowe. <clears throat> Ja sobie do tego dorobiłem jajecznicy. Sobie wyłożę jajecznicę. No i jako przegryzka, dodatek nasze liście buraczane. Możecie z tą, z tym sosem albo bez. Ja wolę bez. Odłożę na bok. Zobaczcie, jak to się ładnie reprezentuje. Więc jeżeli Wam się podoba, subskrybujcie, oglądajcie, piszcie komentarze, co byście chcieli zjeść, co Wam zrobić. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie.